Hej, ja rozumiem, że ty jesteś bogobojnym człowiekiem, że chodzisz do kościoła, masz jakąś tam wiarę, okej. Wszystko jest w porządku, bo podobno ludziom wierzącym, ja akurat jestem wierzący, zawsze wierzę, ponieważ gdzieś usłyszałem, tak byłem wychowany przynajmniej w dzieciństwie, ale gdzieś tam kiedyś usłyszałem, że osobom wierzącym jest łatwiej, ponieważ mogą zawsze wiarę rzucić na swoje niepowodzenia mogą zrzucić na Boga, więc ja uważam, że ja akurat jestem osobą, która gdzieś tam wierzy, że coś tam jest, nie? Więc ty też jesteś wierzącą być może osobą. I teraz pytanie. Teraz pytanie do ciebie. Zadam ci proste pytanie, no bo jeżeli jesteś wierzącą osobą, ale to nie znaczy, że randka to jest, wiesz, spowiedź, nie? Że ty przychodzisz na pierwszą randkę, drugą i ty się spowiadasz. Ty się spowiadasz z całego swojego życia. Ze wszystkiego. Wszystko zaczynasz mówić jak na spowiedzi. Po pierwszej randce jesteś jak otwarta książka. Ona otworzyła książkę, przeczytała. Po pierwszej randce ona wie już o tobie wszystko i tak naprawdę ona mówi, ty, ja już wiem o nim wszystko. <laughs> On tak naprawdę już przestał być dla mnie interesujący. Ty myślałeś, że ty przyszedłeś wyspowiadać się, no i się wyspowiadałeś. Tak się wyspowiadałeś, że ona tak patrzy. Zadzwoniła do koleżanki i mówi, ty wiesz co, ja wiem o wszystkim. O wszystkim on mi odpowiedział. Wiesz co, <laughs> ja nie mogę tego przeboleć, przeżyć. Po drugie, ja już wszystko o nim wiem, więc on chyba do niczego już mi nie jest potrzebny, wiesz. O. I wasza randka już nie ma powtórki, ponieważ spowiedź twoja została zakończona, a ona nie chce cię więcej widzieć. Ponieważ stałeś się osobą, o której wie wszystko. Bo wszystko jej powiedziałeś, no to jaki sens? Interesują nas osoby, które bardzo często o nich za dużo nie wiemy. Interesują nas osoby ciekawe, interesują nas osoby, które po prostu potrafią nas zainteresować. Ale spowiedź niekoniecznie jest takim czymś, co interesuje kobiety na pierwszych randkach. Dlatego weź sobie to do serca, nie spowiadaj się na pierwszej randce. Zacznij rozmawiać z kobietami o zupełnie innych rzeczach na pierwszych randkach. Zacznij rozmawiać o takich rzeczach, żeby to one myślały, jak do ciebie zadzwonić. Bo jeżeli ta pierwsza, druga, trzecia randka wypadnie,